Witam wszystkich. Dziękujemy za pomoc. Wszystkie linki znajdziesz w opisie tego filmu. Drogi widzu, uprzejmie proszę o wcześniejsze polubienie tego filmu. Twoje polubienie jest bardzo potrzebne do rozwoju projektu GURU.Markets. Teraz przeanalizujemy główne wskaźniki firmy Lilly, Eli & Co, ticker LLY. Niniejsza recenzja powstała na podstawie danych na dzień 29 kwietnia 2024 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets organizacja Lilly, Eli & Co należy do podkategorii Pharma Holding. W ocenie biorą udział 123 organizacje, jest to wynik bardzo reprezentatywny. Zacznijmy od podsumowania danych o korporacji. Nieco dalej rozważymy każdy wskaźnik bardziej szczegółowo. W razie potrzeby możesz wstrzymać wideo. Możesz dokładnie przestudiować wszystkie parametry firmy. Dostęp do bazy danych z klasyfikacją giełdowych spółek jest całkowicie bezpłatny i otwarty. Dziękuję bardzo za ponowną wiadomość i inne wsparcie, to wszystko niezwykle pomaga w pracy. Więc zacznijmy. Kapitalizacja rynkowa spółki Lilly, Eli & Co wynosi 697,4 miliardów dolarów. Kapitalizacja rynkowa tej podkategorii wynosi 3066 miliardów dolarów. Lilly, Eli & Co ma udział na poziomie 22,743% i jest jednym z liderów w swojej podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki wynosi 10,73 miliarda dolarów. Kapitalizacja bilansowa podkategorii wynosi 484 miliardy dolarów. Lilly, Eli & Co stanowi udział 2,216%. Porównując zajmowane udziały giełdowe i kapitalizację bilansową, widzimy, co następuje. Zajęty udział Lilly, Eli & Co w podkategorii przy ocenie wartości rynkowej wynosi 22,743%. Wartość księgowa wynosi 2,216%. To o 90% mniej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Ocena udziału firmy w rynku i wartości księgowej w podkategorii. Źle, minus 1 punkt. Całkowita ocena firmy Lilly, Eli & Co zostaną wykazane na końcu przeglądu.
Proszę obejrzeć logikę badania do końca. Zadłużenie analizowanej spółki wynosi 25,101 miliardów dolarów. Zadłużenie do kapitalizacji księgowej wynosi 233,9% kapitałów spółki. Wynik na poziomie zadłużenia spółki, bardzo zły, minus 2 punkty. Równowaga ceny akcji spółki do jej zysku wynosi 129. Przy średniej w podkategorii 46,9 jest to wynik o 64% wyższy niż w podkategorii. Ocena wartości rynkowej firmy do jej zysku w porównaniu z firmami z podkategorii. Bardzo źle, minus 2 punkty. Zyski za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 5240 milionów dolarów. Przewidywane zyski na następne 12 miesięcy wstępnie szacuje się na 8836 milionów dolarów. To o 68,6% więcej niż obecnie. Ocenę szacowanego wskaźnika przyszłego zysku w porównaniu z podkategorią. Dobrze, 1 punkt. Wskaźnik wartości spółki do przychodów wynosi 20,4. Średnia podkategorii wynosi 5,3 i jest o 285% wyższa od średniej podkategorii. Ocena giełdowego stosunku wartości spółki do jej przychodów w porównaniu ze wskaźnikami spółek podkategorii. Źle, minus 1 punkt. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 34 120 milionów dolarów. Wstępnie oczekuje się, że przyszłe przychody na następne 12 miesięcy wyniosą 57 540 milionów USD. To o 69% więcej niż obecnie. Ocenić przewidywane przyszłe wyniki sprzedaży w porównaniu z wynikami podkategorii. Dobrze, 1 punkt. Jeśli interesują Cię tego typu analizy, uprzejmie proszę o zasubskrybowanie nas i kliknięcie dzwonka. Dla Ciebie jest to bezpłatne, to Ty maksymalnie pomożesz w rozpowszechnianiu tego kanału. Dziękuję za subskrypcję. Marża wynosi 15,4%, przy średniej w podkategorii 11,2%. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 4,2%. Ocena marginalności na tle wskaźników firm z podkategorii, dobra, 0,5 punktu.
Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi 4,936%, czyli o 361% mniej niż udział w kapitalizacji rynkowej. I fakt ten odzwierciedla rozbieżność pomiędzy aktualną ceną rynkową spółki Lilly, Eli & Co, raczej w stronę rewaluacji. Wysokość kapitału rynkowego na jednego pracownika firmy wynosi 16 219 tysięcy dolarów. Natomiast dla podkategorii 3520 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami organizacji wynosi 360,8%. Oszacowanie wysokości kapitału przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Znośny, 0 punktów. Zysk firmy na jednego pracownika wynosi 121,9 tysiąca dolarów. Średnia dla podkategorii 75,1 tysiąca dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 62%. Oszacowanie zysku na pracownika w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Dobry, 0,5 punktu. Przychód na indywidualnego pracownika firmy wynosi 794 tysiące dolarów. W podkategorii 670 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 19%. Oszacowanie przychodów przypadających na pojedynczego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami spółek danej podkategorii. Dobry, 0,5 punktu. Akcje na sprzedaż stanowią 0,7%, przy średniej podkategorii 6,7%. Jest to wycena krótkiego wycisku. Wskaźnik RSI 14 pokazuje dla spółki poziom 43% Lilly, Eli & Co. W podkategorii poziom ten wynosi 43%. Potencjalnie papiery wartościowe podkategorii wyceniane są w przybliżeniu tak samo jak akcje spółki Lilly, Eli & Co. Porównanie zmian cen akcji spółki Lilly, Eli & Co i podkategorii firm. Widzimy, że na przestrzeni ostatnich 12 miesięcy notowania spółki Lilly, Eli & Co wykazał zmianę o 94,9%. Wobec dynamiki cen w podkategorii 8,5%. Nie mówi to nic jednoznacznie, ale trzeba o tym pamiętać.
Ogólny wynik przedstawia się następująco, minus 2,5 z 10 punktów. Średnia ocen dla podkategorii, minus 1,6 punktu. Jeśli spojrzeć bardzo szeroko, łącznie na cały rynek, możemy zauważyć, że średni wynik dla amerykańskiej giełdy ogółem wynosi 0,3 punktu. Wobec wyniku minus 2,5 punktu za Lilly, Eli & Co. Zajrzyjmy do tabeli zamówień, jest ona dostępna, link do niej znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie decyzje podjęte wcześniej przez system informacji i oceny referencyjnej GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. Na podstawie wyceny papierów wartościowych spółki Lilly, Eli & Co. System informacyjny i referencyjny GURU.Markets podjęto następującą decyzję. Nie otwieraj transakcji z powodu Lilly, Eli & Co jest firmą przewartościowaną w swojej podkategorii. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacji i referencji firmy GURU.Markets. Jesteście najfajniejszą publicznością na świecie.